Hej, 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 słuchajcie. Wakacyjny vibe, jedziemy na AquaFit, ale jest godzina ósma trzydzieści. Ja pierdzielę, kto tak rano wstaje? Jeszcze idzie rano na basen, dziewczyny, do mokrego. Zobaczymy, jak będzie. Zostańcie ze mną, dajcie suba, lajka. Pierwszy raz idziemy na AquaFit w nowe miejsce. Znaczy się, już w sumie wszystko było nowym miejscem, bo ja pięć lat temu byłam ostatni raz na Aquaficie. Chodziłam regularnie i zwracam do tej rutyny, moi drodzy. No, trzymajcie kciuki, że mi się podobało, bo fit larwa w tym roku będzie. Będzie! Dobra, jedziemy. Ja na tę okazję, dziewczyny, ubrałam stary wyjściowy dresik. A nie widać mnie, kurde. Trzy rozmiary za duży. Trzy rozmiary za duży po prostu. Czekam na koleżankę, ma się spóźnić pięć minut. Miejmy nadzieję, że nie dłużej, bo nie zdążymy na ten AquaFit. Jak nastrój? Nastrój jest super, ale chcę Wam pokazać ten dresik, jak wyglądam. Tylko gdzie ja Was mam postawić? Stójcie tu. Stójcie tu i tak. To jest dresik, widzicie? Dresik jest rozmiarów trzy razy większy, co można zauważyć moje schudnięcie pięknie. Kurtka też jest rozmiarów trzy razy większa, ale ja tej zimy, proszę, ja tej zimy ciuchów nowych nie kupuję. Tak się prezentuje. Outfit check. Czekamy na nią. Było widać, czy nie było widać? Ale u nas dziesięć stopni, dziewczyny, u nas dziesięć stopni jest, zobaczcie. Tak się zmieniła temperatura. Wczoraj było minus dwa, dzisiaj dziesięć, także nieciekawie, nieciekawie. Dobra, czekamy na nią. Miejmy nadzieję, że się długo nie spóźni. Mówiła, że pięć minut. Zajechała, ale ty pięć minut to nie są dwie minuty. Ja nie jestem tego zwyczajna, bo moja najlepsza koleżanka jak się spóźnia pięć minut, to u niej to jest godzina. A tu pięć minut to było pięć minut. Także poznajcie moją koleżankę, koleżankę Roxanę.
Korki były.
Cześć Roxanka, cześć, cześć, cześć. Zaraz jej mikrofon zamontujemy, słuchajcie, żeby ją było słychać. O, jedziemy. Tak sobie gadamy z Roxaną i mówię, ty Roxana, a kto będzie to prowadził? No jak mnie zabiera, to ja już oczekuj, oczekuję. Ja mam oczekiwania. Seksowny Latynos, prawda? Będzie?
Tak, na pewno.
Na pewno, na pewno będzie seksowny, słuchajcie, Latynos. Ja już sobie to wy, wywizualizowałam. Chcę używać trudnych słów, nie umiem ich wypowiedzieć. Słuchajcie, my kiedyś jak byliśmy na tym Aquaficie, to była starsza pani po sześćdziesiątce, ale jak ona się kur... Ale jak ona się ruszała, dziewczyny, jak ona się ruszała, to my się czułyśmy jak stare baby.
Tak jest.
Stare baby, a one są wszystkie wysportowane, takie po sześćdziesiątce, ale fajne. Jest jedna pani, była pięć lat temu, pani czarnoskóra, jak ona się ruszała, Boże, jaka była energia. No nie oczekuję dzisiaj energii takiej większej, no bez kurde, jest ósma rano, ludzie, kto tak wcześnie wstaje, kto tak wcześnie wstaje?
Nie możemy, nie możemy zrobić wstydu.
Nie, nie?
Musimy dać radę.
Damy radę. Damy jak Roxana mówi.
A jak będzie starsza pani, to sobie wyobrazisz tego swojego latynosa.
Będzie sexy latynos. W domu też jest latynos, ale wiadomo, cudzy inaczej, to inaczej się patrzy na cudzego, no niż na swojego.
No ale on pokazuje tylko ćwiczenia, tak?
Tak, tak.
No.
No i będzie tam. Miejmy nadzieję, że muza będzie też dobra, a nie Violetta Villas angielska, czyli Celine Dion albo y, Abba. O, często była Abba kiedyś na tym Aquaficie.
No to ona jest taka raczej taka skoczna chyba, nie? Ty, ty.
No ale Abba, no wolałabym Dua Lipę. Dobra, już nie marudzimy, nie marudzimy, jest dobra energia, jedziemy.
To powinniśmy wziąć słuchawki i zrobić sobie silent disco.
Będzie to będzie. Tak. <laughs> Ale bym tam puściła pewno podcast jakiś, ale dobra, bo ja tak z muzą to yy, tylko w pracy. Dobra, jedziemy, zobaczymy, jak ten basen w ogóle będzie wyglądać. Yy, miejmy nadzieję, że nie będzie śmierdzieć sikami. To ja mam tylko jedną taką nadzieję, ponieważ w The Dome, w Doncaster śmie- śmierdzi sikami. To trzeba powiedzieć głośno i wyraźnie.
I tam pan ratownik wyłapuje kupy.
Tak? Jezu, nie mów takich rzeczy. Im starsza jestem, tym bardziej jestem taka obrzydliwa, wiesz?
No.
Tak samo to jezioro już mnie tak nie bawi, ani... O, uważaj, bo pani chyba jest jakaś kaskaderka.
No nie. Ach.
Boże święty. Dobra, jedziemy.
Nie, nie jedno w życiu przeżyła.
<laughs> Bombowa. Jechaliśmy na miejsce, słuchajcie, i to ładnie wygląda. Ładnie, ładnie, ładnie. Tylko miejmy nadzieję, że to jest tu, słuchaj, to jest tu?
Chyba tak. Może nas puszczą.
Patrzcie, to tak chyba. Ale to jest jakiś szpital. Roxana, to jest kurna szpital.
A?
No zobacz. A nie, tutaj, tak, tu jest obok szpital.
No tak.
To jest normalnie szpital, ty.
No to od razu będą nas leczyć.
O ja, ale ja, ja, to jest w szpitalu.
Czekaj, gym classes, tu, membership, czekaj, tu, swim lesson.
Czy ja wyglądam na chorą? To jest normalnie recepcja i to jest w szpitalu.
Załatwiłam ci terapię, chodź.
No. <laughs> A, tu, patrzcie, jak to wygląda. Tak to tu wygląda.
Dobra, jakieś okularki do pływania to chyba tu.
Lody.
Nie, nie możemy.
Smutna grubaska od razu widzi, co jest do jedzenia.
<laughs>
Dobra.
Aha, bo my tu Q R kod potrzebujemy, tak?
Nie, no on ci otworzy chyba.
A, otworzy, tak, czy nie? A, no.
O, sorry. Chyba musimy poczekać, to nie będzie.
To chyba tu, co?
To, to nie będzie jeszcze za, tu trzeba poczekać, bo tu...
A to się musimy przebrać. No przecież tak nie pójdziemy.
No tak. A myślisz, że nas teraz wpuszczą?
No, trzeba się przebrać.
Staff only, staff only.
Staff only, dobra, powiedział duże drzwi.
Tak to tu wygląda, dziewczyny.
No.
Dobra, ja to wszystko i tak tu, tu, tu.
A, no to chyba tam idziemy, dobra.
Gdzie to jest? A już śmierdzi. Chlorem, nie? A te to.
No.
Patrz, że są też szatnie. A to szatnie są, y, że kobiety i mężczyźni? A idę sobie tu nagrać.
A, female, dobra, <laughs> byliśmy u mężczyzn.
Nie, czekaj, to toaleta, tylko to razem chyba nie.
No, nie, tam byli mężczyźni, tu kobiety.
No i patrzcie, tu jest basen taki, pokażę wam, jak to wygląda. Także spoko i nie śmierdzi, dziewczyny, nie śmierdzi, to jest najważniejsze. Dobra, Roxana już yy, tutaj, tak?
Tak, ja już jestem w familii.
Dobra, to ja też w familii. Ale jestem zadowolona, że tu jestem, wiesz? Jestem zadowolona. Było ciężko wstać, ale jestem zadowolona. Dobra, dawaj sprzęcior, chowamy.
A właśnie, zapomniałam.
Yy, jeszcze musimy teraz powiedzieć, dziewczynki, yy, damy znać, jak będzie później. I jest, ja jestem pełna nadziei, że to będzie nasz rytuał. Dobra, idziemy. Outfit check, moi drodzy. Strój kąpielowy jest stary z Hiszpanii, buty są stare, nie wiem skąd, także nie pytajcie się, moi drodzy, o ceny i w ogóle, ale za AquaFit płacimy sześć osiemdziesiąt, tak Roxana? Czy sześć sześćdziesiąt, także tak. Koniec. No dziewczyny, trochę czerwona jestem, nie powiem, że nie. No, wyszliśmy z tego AquaFitu czterdzieści pięć minut. Nie wiem, czy mnie słychać, ale nie mam mikrofonu, bo jestem cała mokra. Było fajnie, było fajnie, daliśmy z siebie sto procent. No, pani starsza prowadziła, tak około sześćdziesiątki właśnie. Muzyka trochę nam przeszkadzała i jej również, ponieważ muzyka była spokojna, a było szybsze tempo. No, uważam, że w The Dome była lepsza pani instruktorka, bo ta tak trochę mało pokazywała i nie było w ogóle słychać, co mówi, więc każdy na oko robił. Było nas około chyba trzydziestu kobiet i dwóch mężczyzn, także super, to jest na plus, że ludzie tak starsi dbają o siebie. No, ja chyba byłam najmłodsza, mam wrażenie. Tak, średnia wieku tak pięćdziesiąt plus i ja. No, Roxana jeszcze. No, ale bardzo nam się podobało. Jeszcze sobie pogadamy w samochodzie, szybko się przebieranko, malowanko i jedziemy. Boże, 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 ja się bardziej zmęczyłam tym ubieraniem. Mokry człowiek taki. Dobra, trzeba się tu spakować ładnie. Wszystko się klei. No właśnie dlatego ja nie lubię tych takich wyjść na basen, bo to się wiąże właśnie z tym, że jest człowiek mokry. Już się zasapał po prostu tym. A wodę gdzieś zgubiłam. Ajajaj. Już nie maluję, już jestem wykończona. Już się tutaj nie maluję, w domu się ogarnę, bo po prostu Roxana pewno już dawno yy, wy... zrobiona, a ja dalej, kurna, jeszcze w przymierzalni. Wracamy do domu, już jesteśmy zadowolone. Roxana też zadowolona, proszę, Roxana, trzy słowa.
Lekko zmęczona, ale zadowolona.
Tak, i
Poliki czerwone są, to najważniejsze.
tak, to znak, że dałyśmy z siebie wszystko. Ja jestem zadowolona bardzo, bardzo, bardzo. Będziemy na pewno tam uczęszczać, yy, ale też będziemy pływać, bo chcemy sobie pływać. Tylko to jest takie słabe. No, ma, ma, mamy lekcję czterdzieści pięć minut, no i fajnie było te piętnaście minut po, yy, popływać, ale nie można, trzeba dopłacić znowu sześć funtów. To sześć funtów to jest dwanaście, to jest kupę pieniędzy.
No i, i co zrobisz?
A jakbyśmy jeszcze chodziły siedem dni w tygodniu?
No, to człowieku, nie zarobiłybyśmy na ten basen.
Stówka.
No ale pizza, piwko i jeszcze deserek też stówkę kosztuje. Nie oszukujmy się w restauracji, także trzeba wybrać teraz mądrze. No nowy rok, nowa ja, będziemy chodzić, będzie fajnie. No i będziemy więcej nagrywać. Dajcie znać, czy podoba Wam się content z Roxaną. Może ją namówimy i pójdziemy kiedyś na zakupy albo do restauracji razem, jeśli jej się będzie chciało ze mną nagrać. Także trzymajcie się i mam nadzieję, że Wam się podobało i co? Do zobaczenia za tydzień.
Do zobaczenia next time. Bye!